Dzień dobry kochani, witam się z Wami serdecznie. Witajcie zarówno na Instagramie, jak i na YouTubie. Witam Was na live'ie. Dzisiaj na YouTubie troszkę inaczej, dlatego że nadaję również z telefonu. Także dajcie znać, czy może być taki widok w pionie. Chciałam przetestować tą formę, jeszcze tutaj muszę sobie może kadr poprawić. Zobaczymy, jak Wam się to spodoba. Witam pierwsze osoby na Instagramie. Mam nadzieję, że macie już kawkę. Moja czeka na to, aby ją wypić wspólnie z Wami. Witam, witam kolejne osoby. Jeżeli ktoś mnie ogląda na Instagramie, to dajcie znać, czy widać i słychać, dlatego że nagrywam dzisiaj pierwszy raz tego live'a telefonem i nie wiem, jak to będzie wyglądało w odbiorze. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Chciałam przetestować taką wersję mobilną, dlatego że jednak to rozstawianie laptopa jest tutaj, zabiera miejsce, a chciałam przetestować, czy gdybym na przykład kiedyś zabrała Was na live'a gdzieś w plenerze, to czy udałoby się tego live'a przeprowadzić przy pomocy telefonu. Więc testuję dzisiaj taką opcję. Widzę, że już jakaś jedna osoba ogląda. Daj znać, czy widać i słychać na YouTubie. Tak, potrzeba nieba dała serduszka. Mam nadzieję, że to oznacza, że widać i słychać. No więc tak, na początek ja się szybciutko przedstawię. Jeżeli tutaj są nowe osoby na live, to ja nazywam się Anna Turek. Od 12 lat działam w internecie. Najpierw był to blog moimzdaniem.be, od 10 lat jest to kanał na YouTubie, na którym właśnie teraz też ten live się odbywa, pod tą samą nazwą, kanał moimzdaniem.be, a od ponad roku tworzę markę biżuterii z kamieniami naturalnymi, markę biżuterii ANNTU. I właśnie teraz spotykamy się na live z okazji rozmów o biżuterii, ale nie tylko. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pomysłach na prezent na Dzień Ojca. Myślę, że ta rozmowa zajmie nam 15-20 minut, tak jak zazwyczaj, także zróbcie sobie kawkę i spędźmy miło ten środowy poranek o godzinie 10 rano. Że teraz łyk kawki i przechodzimy do tematu, bo mam dzisiaj dla Was, znaczy mam dzisiaj troszkę Wam do opowiedzenia tutaj. Mój scenariusz ma aż 3 strony, także muszę pędzić przez scenariusz. No więc tak, Dzień Ojca jest 23 czerwca, ale myślę, że warto o prezentach pomyśleć już troszkę wcześniej, dlatego że warto się do tego przygotować. Jeżeli zamawiacie prezenty online, to warto sobie zrobić research, może wyczekać jakieś promocje. Odradzałabym robienie zakupów na ostatnią chwilę, zwłaszcza że Dzień Ojca jest w niedzielę. Także warto się do tego przygotować. No i parę dni temu też prosiłam Was na Insta Stories o wpisywanie Waszych pomysłów na prezent, także też je tutaj dołączę do listy, Wasze pomysły i Wasze inspiracje.
No i z rzeczy, które ja wymyśliłam, oczywiście to są tylko moje jakieś luźne przemyślenia, także jeżeli macie jeszcze teraz jakieś pomysły, to piszcie w komentarzach, może wywiąże nam się jakaś fajna dyskusja, jakieś Wasze inspiracje, Wasze tipy, albo coś, co dałyście już w poprzednich latach, może zainspiruje inne osoby. Także tak, myślę, że fajnym prezentem jest portfel skórzany. Może być to portfel nawet z dedykacją, z jakimiś wygrawerowanymi inicjałami. Także portfel skórzany zawsze się przyda, chociaż teraz wiem, że coraz mniej osób nosi portfele, coraz mniej osób używa gotówki, niestety, w związku z tym, no tutaj musicie sprawdzić, czy Wasz tata używa portfela, czy nie używa, żeby ten prezent był trafiony, a nie leżał potem w szafie. Kolejny pomysł na prezent to zegarek. Niektórzy złośliwi mówią, że nie powinno się dawać zegarków w prezencie, bo to odmierza czas do końca naszej relacji, ale myślę, że z tatą nie będziecie mieli końca relacji, w związku z tym myślę, że jak najbardziej. Zegarek też może być eleganckim, modowym dodatkiem, może być na skórzanym pasku, na metalowej bransolecie, złoty, srebrny. Myślę, że to już warto dobrać do stylu, w jakim nosi się Wasz tata. Fajnie, bo można zegarek też kupić z dedykacją, z grawerem, także może to być taki bardzo personalizowany prezent i myślę, że przyniesie dużo radości. Wersja bardziej nowoczesna i to się pojawiło też w inspiracjach od Was, czyli smartwatch. I jeżeli Wasz tata nie ma smartwatcha, to myślę, że to jest fajny pomysł na prezent, dlatego że pomaga monitorować pracę serca, więc nawet dla starszych osób jest to fajna opcja, żeby sobie sprawdzać, czy z sercem jest wszystko ok. Pomaga monitorować aktywność podczas uprawiania sportu, więc też jest fajne, jeżeli Wasz tata, nie wiem, jeździ na rowerze, biega, ćwiczy, trenuje, to fajnie można tam sprawdzić spalanie kalorii, wykonany trening i tak dalej. No a oprócz tego jeszcze ma wszystkie funkcje, czyli dzwoni, odmierza czas, pokazuje kalendarz, różne powiadomienia z telefonu, także to jest też fajna funkcja. No i dodatkowo w Apple Watchach też fajną opcją jest alarmowanie przy upadku. Jest taka opcja, że jeżeli osoba mająca smartwatch upadnie, i to jest właśnie dedykowane dla starszych osób, to wtedy i na przykład się nie rusza, to wtedy ten smartwatch jest w stanie sam wezwać pomoc. Nie wiem, jak to działa w praktyce, znam tylko teorię, która brzmi pięknie. Nie słyszałam, żeby ktoś rzeczywiście z tego korzystał i nie wiem, jak to się sprawdza w Polsce, bo chyba jedyne opinie o działaniu tej funkcji były ze Stanów. Natomiast brzmi pięknie i myślę, że warto, nie wiem, <laughs> dać szansę takiej funkcji. No a jeżeli nie, to nawet jeżeli starsza osoba miałaby smartwatcha na ręce, to po prostu będzie w stanie z niego zadzwonić i sobie wezwać pomoc, a nie będzie musiała iść do telefonu. A czasem się zdarza tak, że ktoś upadnie, spadnie, przewróci się, potknie i nie jest w stanie dojść do telefonu, no, więc to taka trochę opcja bezpieczeństwa.
Co dalej z pomysłów na prezent? Myślę, że jeżeli Wasz tata nosi brodę, to fajnym pomysłem na prezent są męskie kosmetyki. I tu już na przykład takie specjalistyczne od barbera do brody, do pielęgnacji. Może być też karnet na wizytę u barbera, czemu nie? Jeżeli mówimy o karnetach, może być też karnet do spa albo na masaż. I takie centra spa są w mieście, więc wcale nie trzeba wyjechać. To nie musi być jakaś bardzo kosztowna inwestycja. Może to być masaż, tradycyjny masaż balijski, masaż tajski. Tutaj są już różne opcje do wyboru, także myślę, że też warto się tym zainteresować i wtedy taki voucher też jest takim fajnym, eleganckim prezentem do spędzenia czasu dla siebie, żeby tata się zrelaksował. Kolejnym pomysłem na prezent, już właśnie też takim idziemy w elektronikę, to mogą być na przykład słuchawki bezprzewodowe i to albo douszne, takie małe, albo jakieś takie większe z wytłumieniem. Natomiast jeżeli wasz tata nie ma czegoś takiego, to nawet jeżeli uprawia tylko ogródek, to może być fajna opcja do ogródka, dlatego że wtedy mamy wolne ręce, nie mamy żadnych kabli, nic nam nie przeszkadza, a można posłuchać tego, co się lubi, czy radia, czy muzyki, czy podcastów, czy jakiejś prelekcji. Także jest to bardzo fajna opcja, a jeżeli wasz tata biega, ćwiczy, trenuje i uprawia sporty, no to dla osób, które uprawiają jakieś aktywności, słuchawki bezprzewodowe to już jest w ogóle zbawienie. Także myślę, że to jest fajna opcja, a teraz na przykład rozstrzał cenowy tych słuchawek jest bardzo duży. Ja obecnie na przykład z mężem korzystamy z AirPodsów, ale wcześniej mieliśmy JBL-e. One były dużo, dużo tańsze, bo można je kupić już za 200-250 zł, w górę oczywiście, a naprawdę też dawały radę, także naprawdę można to zrobić tak w takim nie za dużym budżecie i też będzie fajny, fajny prezent. Co dalej? Zestaw do grillowania. Wiemy, że panowie lubią grillować i że jest to taki ogródkowy sport narodowy, więc wszystkie jakieś gadżety, nie wiem, podpałki, jakieś narzędzia do przewracania tego mięsa, jakieś wymyślne podpałki, rozpałki, może nowy grill w ogóle, może jakieś takie rzeczy, które się zużywają, nie wiem, tacki. Na tackach podobno się nie powinno grillować, ale myślę, że akcesoriów do grilla jest dużo. Ja się nie do końca znam na grillowaniu, więc się nie wypowiadam, ale jeżeli wasz tata grilluje, to pewnie będziecie wiedziały, czego mu potrzeba akurat. Także myślę, że to jest fajny pomysł na prezent. Co dalej? Wszelkiego rodzaju rzeczy personalizowane, na przykład bluza. Może to dla młodszych ojców, nie wyobrażam sobie starszych panów w personalizowanych bluzach, ale może moja wyobraźnia jest zbyt ograniczona. Natomiast jeżeli tata jest młodszy, albo jeżeli szukacie prezentu dla waszego męża, który jest ojcem dla waszych dzieci, to może być też fajna opcja. Nie tylko bluza do ubrania, ale też będzie z dedykacją, to będzie takie miłe, sentymentalne.
Co dalej? Sprzęt sportowy. Ja już o tym sporcie kilka razy mówiłam. Jeżeli wasz tata uprawia jakąś dyscyplinę sportu, no to wszystkie gadżety związane z tą dyscypliną będą na pewno świetnym prezentem. Czyli jeżeli jeździ na rowerze, to sprzęt rowerowy, nie wiem, torebki, saszetki, uchwyty, dzwonki, lampki. <clears throat> Tutaj akcesoriów rowerowych jest multum. Musicie popatrzeć, czego wasz tata nie ma. Natomiast jeżeli na przykład biega, no to jakieś akcesoria do biegania, nerki, saszetki, tak jak wcześniej mówiłam, słuchawki, nie wiem, czego jeszcze używają biegacze, jakieś czapki, daszki, może jakaś odzież sportowa, techniczna. Także wszystko związane z daną dyscypliną sportu. Myślę, że też w różnym budżecie do każdej dyscypliny sportu można znaleźć różne gadżety. Do tenisa, do squasha, do jakichś sportów zimowych nawet. Także do jazdy motocyklem. Wiem, że niektórzy panowie jeżdżą motocyklem i tak bardzo dbają o te swoje maszyny, więc może jakieś kosmetyki do pielęgnacji. O właśnie, i tutaj jeszcze akcesoria do samochodu też często są fajnym pomysłem na prezent. Jeżeli wasz tata dba o swój samochód, lubi go wypucować i tak dalej, to jakieś kosmetyki samochodowe też myślę, że będą fajną opcją na prezent, bo to się zużywa. Także tego nigdy za wiele. Jeżeli wasz tata tak chodzi i dmucha i chucha wokół samochodu, to też się na pewno ucieszy. Co dalej? Książki. Dobra, ja tutaj tak gadam, a mam tu przecież rekwizyty. Książki to jest akurat książka, którą ja zamówiłam dla siebie i jeszcze jej nie przeczytałam, więc wygląda ładnie, dlatego ją Wam pokazuję. Więc nie wiem, czy polecam, ale ogólnie książki jakieś ładnie wydane. Jeżeli wasz tata interesuje się na przykład fotografią, to mogą być jakieś albumy fotograficzne, mogą być jakieś poradniki, mogą być kryminały, jeżeli lubi, czyta tego typu rzeczy, mogą być jakieś książki w zagranicznej, w obcych językach, jeżeli uczy się języków. Także tutaj w temacie książek mamy szerokie pole do popisu, a jeżeli nie wiecie, jaką książkę wybrać, to można wybrać kartę prezentową na przykład do Empiku i też będzie fajny pomysł na prezent i wtedy tata wybierze sobie taką książkę, jaką będzie chciał. Teraz dla mnie łyczek kawy. Piszcie, czy macie jakieś pomysły. I lecimy dalej. Już było, to już było. Pasek do spodni. Typowo męska rzecz. Jeżeli jest skórzany, jeżeli jest dobrej jakości, no to może być drogim prezentem i na przykład samemu dla siebie jest nam żal pieniędzy, żeby go kupić, więc tacie żal pieniędzy, żeby sam sobie sprawił taki pasek skórzany, więc możemy dać w prezencie. Jest to fajna opcja, bo jest to prezent na lata, to jest prezent na długo i taki prezent, z którego na pewno tata będzie korzystał, więc warto. O, pojawiają się komentarze. A tutaj <laughs> Potrzeba Nieba pisze, że dobrym pomysłem będzie pakiet badań. No też fajny pomysł. Widzicie, ja pracuję w laboratorium, a w ogóle o tym nie pomyślałam, bo dla mnie to nie jest prezent.
Ja nigdy nikomu nie dałam pakietu badań w prezencie, ani tacie, ani nikomu z rodziny. Natomiast rzeczywiście, jeżeli ktoś ma potrzebę się przebadać, to pakiet badań będzie fajnym pomysłem na prezent, bo badania laboratoryjne są coraz droższe. Te drogie badania też często nie są refundowane na fundusz, więc lekarze nie wypisują tego na skierowania, a niektórzy specjaliści uważają, że raz na rok w pewnym wieku należy sobie zrobić taki kompleksowy przegląd. Ja nie do końca się z tym zgadzam, czy jest taka potrzeba szukania dziury w całym czasem, ale jeżeli wasz tata chciałby, albo jeżeli wasza mama na niego naciska, to może być to fajny pomysł na prezent, jak najbardziej. Może być w ogóle też jakaś wizyta, nie wiem, u specjalisty albo karnet na rehabilitację, na takie masaże medyczne do fizjoterapeuty też mogą być na jakieś zabiegi takie fajne karnety, no bo wiadomo, że trudno będzie kupić pobyt w sanatorium komuś, ale jakiś karnet na zabiegi u fizjoterapeuty, czemu nie? Przepraszam? Mój katar atakuje, dlatego że włączyłam klimę, bo muszę zamknąć okna, bo mam na dworze hałas, no i <laughs> jak klima idzie trochę za mocno, to <coughs> mój katar atakuje, ale już wracam. Jeszcze taki przybornik Majsterkowicza, dlatego że każdy tata lubi narzędzia, śrubki, śrubokręty, wkrętarki, wiertarki, takie rzeczy. Każdy mężczyzna to ma. Zawsze mu czegoś brakuje, zawsze można mieć czegoś więcej, lepiej i tak dalej. Więc myślę, że od zestawu śrubokrętów po wkrętarkę czy wiertarkę, tutaj rozstrzał tych gadżetów z marketu budowlanego jest duży i myślę, że to będzie zawsze fajny pomysł na prezent. A jeżeli wasz tata ma ogródek i uprawia ten ogródek, to mogą być jeszcze gadżety do ogródka jakieś, nie wiem, wyżynarki, podkaszarki, kosiarki. Ja się na tym kompletnie nie znam, ale myślę, że w markecie budowlanym, takim ogrodniczo-budowlanym, to znajdziecie po prostu 1 500 000 pomysłów na prezent i też w różnym budżecie. Jeżeli chodzi o Wasze pomysły, to był właśnie smartwatch, już powiedziałam, i fajny pomysł na prezent, czyli kawa palona z kraftowej małej palarni. Także myślę, że to też jest fajny prezent, jeżeli Wasz tata jest miłośnikiem kawy, to taka nietypowa kawa, której nie można kupić w każdym sklepie, też będzie fajnym pomysłem na prezent. Ja może nie powinnam tu mówić o alkoholu, ale również kraftowe piwo często jest fajnym pomysłem na prezent. Z rzeczy, które jeszcze chciałam Wam pokazać, tak, mówiłam już o smartwatchu, to tutaj pudełko ze smartwatcha, ale jeżeli Wasz tata ma już na przykład jakiegoś smartwatcha, to gadżety do niego również będą fajnym pomysłem, czyli na przykład jakieś paski na wymianę, dlatego że to wiadomo, to się brudzi, to się zużywa, więc paski. Jeżeli nie ma smartwatcha i nie chce, ale na przykład ma telefon, no to case'y do telefonu też mogą być fajnym pomysłem, zwłaszcza jeżeli są jakieś eleganckie, skórzane, trochę droższe, trochę lepsze.
To też mogą być fajnym pomysłem, bo nie każdy sobie dla siebie sam chce pozwolić na taki duży prezent. Fajnym pomysłem mogą być różnego rodzaju ładowarki. Na przykład tutaj mam taki ładowarka bezprzewodowa na telefon i zegarek, na dwie rzeczy. Różnego rodzaju takie fancy ładowarki, czy jakieś takie ładowarki biurkowe, taki niezwykły kabel, tylko coś innego. To też może być fajny pomysł na prezent. Mężczyźni są takimi troszkę gadżeciarzami zazwyczaj, więc może jakaś taka elektronika ich ucieszy. Jeżeli robią zdjęcia i kręcą filmy choćby z wakacji, to na przykład fajnym pomysłem na prezent będzie gimbal. To już taki trochę droższy prezent, ale są różne firmy gimbali i te ceny też są różne. Natomiast tego mogę Wam <laughs> z czystym sumieniem polecić, dlatego że sama używam. Nie mogę Wam go pokazać, bo właśnie teraz live jest prowadzony na tym gimbalu. To jest DJI Osmo OM5. Wiem, że jest teraz wersja 6, ale moim zdaniem 5 i 6 nie różnią się jakoś specjalnie. Tą OM5 bardzo, bardzo serdecznie polecam. Wcześniej miałam jeszcze wersję trzecią i ona była, no wiadomo, dużo gorsza. Więc gimbal choćby do robienia filmów z wakacji, fajny pomysł na prezent. Jeżeli już bardziej zaawansowana elektronika, to na przykład kamerki, różnego rodzaju kamery sportowe albo kamery takie do ręki, na przykład też z DJI Pocket, fajna kamera. Jeżeli Wasz tata coś bardziej działa, no to może też inne gadżety typu na przykład mikrofony. W ogóle DJI moim zdaniem to jest fajna opcja na prezent, taki trochę droższy, bo to wszystko bardzo ładnie wygląda, więc dla miłośników takiej estetyki, takich gadżeciarzy z elektroniką związanych to fajny pomysł na prezent. Jeżeli Wasz tata robi zdjęcia, no to wiadomo, wszystkie akcesoria do aparatu. Czy to jakieś karty pamięci, filtry, czy choćby torba na sprzęt, plecak, statyw, może jakaś lampa błyskowa. No tutaj też zależnie kto czego potrzebuje, też można poszaleć. A, jeszcze jeden pomysł, potrzeba nieba tutaj fajne komentarze pisze, bardzo dziękuję. Czekoladki, tak, rzeczywiście, zestaw czekoladek i może być jakiś czekoladowy telegram albo czekoladowe narzędzia. Tak, czekoladowe narzędzia, rzeczywiście było coś takiego. Czekoladowe telegramy, czekoladowe narzędzia, takie męskie czekoladki, też jak najbardziej fajny pomysł na prezent. Na Instagramie nie widzę żadnych komentarzy, dajcie znać, czy macie jakieś pomysły na prezenty. No i ja przejdę dalej, czyli co jeszcze może być pomysłem na prezent? No oczywiście biżuteria ANNTU. Jesteśmy tutaj na tym live po to, abym Wam opowiedziała, co ANNTU ma jako propozycję na Dzień Ojca. To są męskie bransoletki z kamieniami naturalnymi, z lawy wulkanicznej. Kamienie naturalne, oczywiście jak to w ANNTU jest, są dobrane do znaku zodiaku. Jeżeli chodzi o lawę wulkaniczną, czyli te czarne koraliki, z których wykonana jest cała bransoletka, to lawa wulkaniczna jest uznawana jako kamień wojowników. Więc też tak dodaje siły, pewności siebie, energii do walki, więc jest to taki męski kamień. Natomiast tutaj są dwa kamienie, kamienie znaku dobrane dla każdego znaku zodiaku.
No i teraz tak szybciutko <clears throat> Wam tutaj kilka przykładów pokażę. Nie mam wszystkich, to znaczy nie mam jednego modelu z kamieniem księżycowym dla ryb, także musicie sobie to sprawdzić na stronie. Wchodźcie na www.anntu.pl i tam wpadajcie w zakładkę dla niego i tam znajdziecie wszystkie męskie bransoletki. Te męskie bransoletki są pakowane tak jak wszystkie produkty ANNTU w jubilerskie pudełeczka, także bardzo ładnie wyglądają, jeżeli chodzi o dawanie ich na prezent. I do nich dołączone są też karteczki z instrukcją, z gwarancją, jak używać. Są to oczywiście karteczki przygotowane do męskich bransoletek, więc nie ma tutaj napisane nic, że jest to biżuteria dla kobiet. <clears throat> No i jeżeli chodzi o zawartość takiego opakowania, to w każdym macie karteczkę z opisem właściwości kamienia, więc można sobie przeczytać, dla jakiego znaku jaki kamień. I tak, dla barana, koziorożca i skorpiona jest taki sam kamień, czyli jaspis, bo jest to kamień znaku, tylko oczywiście wtedy w zależności od znaku, jaki zakupicie, to zmienia się ta karteczka z opisem, bo tutaj jest wypisany znak zodiaku, więc żeby nie było. Ale jaspis jest kamieniem znaku, dlatego ten model jest taki sam. Jakie są właściwości jaspisu? Uspokaja, odpręża, pomaga w konfliktach i zwiększa zdolności organizacyjne. Jeżeli chodzi jeszcze o te bransoletki, to są one na elastycznej gumce i możecie wybrać rozmiar od 17 do 20 cm, dzięki czemu łatwo jest dopasować go do rozmiaru nadgarstka i nie będzie ani za luźna, ani za ciasna i bardzo łatwo się zakładają te bransoletki, bo ta gumeczka jest dopasowana. Wytrzymała, nic się z nią nie dzieje, nie przerywa się, także fajnie można w tym chodzić długi czas i się z tym nic nie stanie. Kolejny to byk i szmaragd. Szmaragd dla byka jest kamieniem miłości, ale wprowadza też równowagę do związków, uspokaja, poprawia koncentrację, także jest to taki męski kamień. Może nie będę Was tutaj wszystkimi zanudzać, chciałam tylko pokazać na przykład, że dla bliźniąt jest kryształ górski i on ma różne kolory, może być bardziej biały i tutaj jest czarny, czyli różne wybarwienie tego kryształu górskiego może być i on pomaga oczyścić umysł z negatywnej energii, łagodzi objawy stresu i przemęczenia, a także jest taką tarczą przed negatywnymi myślami innych ludzi. Chciałam Wam bardzo jeszcze pokazać labradoryt, głównie z... Gdzie mam labradoryt? Tu mam. Labradoryt, głównie z powodu jego właściwości. Natomiast labradoryt dla kogo jest? Dla lwa i dla wodnika. Jest kamieniem znaku, więc taka bransoletka z labradorytem i z lawą wulkaniczną. I on przynosi powodzenie i szczęście, wspomaga twórcze myślenie, ale też pomaga pozbyć się nałogów. Także jeżeli wasz tata walczy z nałogiem, na przykład próbuje rzucić palenie, to myślę, że taka bransoletka też będzie dla niego odpowiednia. Nawet jeżeli nie jest w tym znaku, który ją powinien nosić, czyli nie jest wodnikiem i lwem, ale próbuje się uporać z nałogiem, to labradoryt go wesprze. Z innych propozycji jeszcze tutaj, jeżeli chcecie coś bardziej kolorowego i modowego, to tutaj na przykład dla strzelca z lapisem lazuli, lapis lazuli wspomaga mądrość, duchowość, uczciwość, a także pobudza do optymistycznego myślenia. No i więcej zobaczycie sobie na stronie na anntu.pl. Zaglądacie w zakładkę dla niego, tam macie wszystkie 12 bransoletek dla 12 znaków zodiaku. Natomiast ja jeszcze mam dwie rzeczy do poruszenia, tylko zrobię sobie łyczek kawy i zerknę na Wasze komentarze. A, potrzeba nieba mówi, że ma na imię Monika. Miło mi, bardzo mi miło. To już zapamiętam, że jesteś Monika. Super, bardzo fajnie, że się udzielasz w komentarzach na YouTubie. To daj znać proszę też, czy lepiej jak jest kadr pionowy z telefonu, czy lepiej było na laptopie, bo to też jest dla mnie ważny feedback, bo na laptopie ten kadr był szerszy, prawda? Taki jak z kamery. Zastanawiam się też, jaka jest jakość tego nagrania. Sama sobie porównam. Wiem, że w zeszłym tygodniu na live'ie na YouTubie trzeszczał dźwięk i prawdopodobnie było to spowodowane zakłóceniami od gimbala, od jego silniczków, także mam nadzieję, że w tym tygodniu jest troszkę lepiej z dźwiękiem, bo jak nie, to będę się wspierać mikrofonami pewnie w kolejnych tygodniach. Zobaczymy. <clears throat> Natomiast jeśli chodzi o prezenty, o bransoletki męskie na prezent na Dzień Ojca. O, jeszcze tu o wadze miałam Wam powiedzieć, widzicie, zapomniałam. Waga zawiera czarny turmalin. Jest to kamień ochronny, chroni też przed promieniowaniem elektromagnetycznym, ale chciałam Wam pokazać, że ten czarny turmalin to są te gładkie czarne kulki tutaj, dlatego że dookoła jest wszędzie lawa wulkaniczna, a czarny turmalin jest matowy, ale to są gładkie kulki i znajdziecie je pomiędzy tymi srebrnymi. Tutaj w środku jest jedna lawa, a są dwie gładkie kulki czarnego turmalinu. Także jeżeli ktoś nie lubi kolorów, to taka czarno-czarna propozycja to jest akurat dla zodiakalnej wagi. No i właśnie, możecie wybierać bransoletki po kolorze, aby dopasować do stylizacji, albo po znaku zodiaku, dokładnie tak samo jak bransoletki damskie. No i jeszcze jeśli chodzi o zamawianie tych bransoletek na prezent na Dzień Ojca, to deadline do składania tych zamówień, kiedy ja gwarantuję dostawę przed Dniem Ojca, to 18 czerwca, wyjątkowo wcześnie. Jest to spowodowane moim późniejszym urlopem, dlatego ten live dzisiaj też jest z takim odpowiednim wyprzedzeniem, abyście mogły przemyśleć temat, pooglądać bransoletki, wejść na stronę i zamówić, a paczki, żeby zdążyły do Was dotrzeć. Dzień Ojca wypada 23 czerwca w niedzielę, a 18 to jest bodajże wtorek, o ile dobrze pamiętam, albo środa, poprawcie mnie, bo teraz nie mam kalendarza przed oczami, ale 18 czerwca to jest deadline do składania zamówień. Jeżeli złożycie po tej dacie, to ja nie gwarantuję, że ta paczka dotrze na czas. Po tej dacie już zostają Wam tylko karty prezentowe ANNTU, oczywiście możecie je kupować, one przychodzą do Was natychmiast, dlatego że jak je zamówicie na stronie, to one przychodzą do Was mailem. I wtedy tata będzie mógł sobie sam zamówić prezent. To jest zawsze opcja dla spóźnialskich na wszystkie, wszystkie okazje. Karty prezentowe ANNTU, pamiętajcie o tym proszę. Karty prezentowe za 100, 200 i 300 zł. Kupujecie, zamawiacie i wpisujecie tam adres mailowy, na który ta karta prezentowa ma przyjść i będzie to albo Wasz adres mailowy, albo od razu możecie podać adres mailowy tej osoby, którą obdarowujecie. I wtedy ta karta prezentowa to jest taki specjalny kod voucheru, do Was dotrze. Później normalnie się składa zamówienie w sklepie i na końcu są dwa okienka na kody rabatowe i na karty prezentowe i tam należy wpisać ten kod vouchera. <clears throat> Jeżeli planujecie kupić prezent, a nie macie teraz pieniędzy, bo czekacie na wypłatę, to pamiętajcie również, że w sklepie ANNTU jest opcja PayPo, z której możecie śmiało korzystać. I wtedy macie płatności odroczone na 30 dni bez żadnych dodatkowych opłat, bez prowizji, bez procentu. Jeżeli chcecie później płacić dłużej niż 30 dni, to wtedy PayPo coś tam dolicza. Ale chyba wszyscy wiemy, jak korzystać z PayPo. Ja sama uwielbiam korzystać z PayPo, bardzo często korzystam w różnych sklepach, bo jest to naprawdę fajna opcja, jak potrzebujecie właśnie kupić komuś prezent. I co jeszcze? A, no i mam dla Was kod rabatowy oczywiście z okazji Dnia Ojca. Ten kod rabatowy obowiązuje tylko 24 godziny od momentu publikacji tego live'a, czyli od dzisiaj od 10 do jutra do 10 rano. Kod jest na minus 20% na męskie bransoletki oczywiście i kod to TATA20. Jak będę zapisywać tego live'a, to oczywiście wpiszę Wam w opisie TATA20, ale już ten kod działa, także możecie wchodzić do sklepu, możecie zamawiać TATA20, minus 20% na całą męską kolekcję bransoletek, także zapraszam. Ten kod ważny jest tylko 24 godziny, a deadline do składania zamówień, które mają dotrzeć przed Dniem Ojca, to 18 czerwca. No i to chyba wszystko. Jeszcze mam jedno ogłoszenie parafialne, tylko zrobię sobie łyczek kawy. A jedno ogłoszenie to zaproszenie Was na kolejnego live'a za tydzień. Za tydzień widzimy się również w środę o 10 rano i tak widzimy się przez cały czerwiec. Także zapraszam Was na kolejną wspólną kawę za tydzień o 10 rano. Dla osób, które dołączyły niedawno i nie widziały od początku, ja tutaj od 10 rozmawiam sobie z Wami o pomysłach na prezent na Dzień Ojca. To te live'y będą zapisane zarówno na Instagramie, jak i na YouTubie, także możecie sobie za chwilkę odtworzyć go od początku. Omawiałam pomysły na prezenty, omawiałam Wasze inspiracje i pomysły na prezenty oraz pokazywałam Wam, co w ANNTU możecie kupić dla taty na prezent. Przypominam o kodzie rabatowym TATA20, to minus 20% na męskie bransoletki z kamieniami naturalnymi. Także wpadajcie do sklepu. Kod jest ważny tylko 24 godziny, bo jest to dosyć spora zniżka, więc krótki czas, żeby z niej skorzystać. Także jeżeli zamówicie teraz prezent z wyprzedzeniem, to na pewno paczka zdąży dotrzeć na czas, a deadline do składania zamówień to 18 czerwca. Bardzo Wam dziękuję dzisiaj za wspólny poranek, za to, że wspólnie wypiłyśmy kawę. Bardzo dziękuję za wszystkie komentarze. Potrzeba nieba, no super. Bardzo dziękuję, że się udzielasz tak na YouTubie. Bardzo mi miło, bo wiem, że jest sens nagrywać tego live'a na dwa kanały i że mnie widać i słychać. Jeszcze bym tylko prosiła o feedback, czy lepiej z telefonu na pionowo, bo dzisiaj pierwszy raz tak live nagrany, czy lepiej na poziomo z komputera, chociaż z telefonu chyba też się da poziomy kadr zrobić, także to jeszcze będziemy testować w kolejnych tygodniach. A dzisiaj już Wam życzę pięknego, słonecznego dnia. Widzę, że słonko już wyszło, deszcze odeszły, także miłego dnia i do zobaczenia za tydzień na live'ie. Trzymajcie się ciepło, pa pa!